Hejo! Dzisiaj opowiem Wam o książkach, które przeczytałam w październiku. Nie ma ich wiele, bo jak wiecie, zaczęłam studia, a moje studia są dość wymagające, ponieważ studiuję fotografię w Szczecinie. No i oprócz samych fotograficznych przedmiotów mam 5 dodatkowych z filmu, multimediów, malarstwa i tak dalej. I jest naprawdę dużo <laughs> roboty. Prawie codziennie siedzę od 9 do 21 na uczelni, 12 godzin, tak? 12? No i tragedia <laughs> z czytaniem. Poza tym jeszcze tak się nie potrafię wdrążyć w nowym miejscu w czytanie, no bo jednak tutaj u siebie w domu mam swoje ulubione miejsce, a tam jeszcze takiego nie znalazłam, ale powoli się wdrażam, więc będzie <laughs> lepiej. Początek miesiąca był naprawdę dla mnie trudny, jeśli chodzi o czytanie i czytałam tylko w weekendy, jak byłam u siebie w domu, ale już pod koniec było lepiej. No i wynikiem jest takim, że czytałam niewiele książek, ale może zacznę od początku. Pierwszą książką, jaką przeczytałam w październiku, była Prawdodziejka Susan Dennard. Od wydawnictwa Sine Qua Non. Oczywiście ja, jak to ja, ze względu na te wszystkie przejazdy i wyjazdy, zapomniałam tej książki zabrać ze sobą, żeby Wam ją pokazać. No cóż, mówi się trudno. O tej książce była już recenzja. Ta książka znajdowała się w Epikboxie i powiem Wam, że początek był ciężki do wciągnięcia się w świat, tak jak mówiłam w recenzji, ale później coraz bardziej mnie do siebie przyciągał, coraz bardziej się angażowałam i naprawdę polecam Wam tą historię. Warto ją przeczytać, warto się dowiedzieć, jak przyjaciółka Sary J. Maas pisze książki, bo jednak Sarah J. Maas, Szklany Tron, Dwór Cierni Róż, no naprawdę moim zdaniem świetne powieści. A jej przyjaciółka, no jednak pewnie trochę miała styczność z Sarą i się wymieniały pewnie opiniami i byłam tego bardzo ciekawa, ale nie jest tam nic ściągnięte. Jest naprawdę oryginalnie, ten świat jest niesamowity, inny, ciekawy. Polecam Wam serdecznie Prawdodziejkę. Później udało mi się przeczytać Niepowszednich w potrzasku, księgę drugą wydawnictwa Jaguar Justyny Drzewickiej. Cudowna powieść, tak samo. O tej powieści też już mówiłam i pani Justyna Drzewicka <laughs> bardzo się cieszyła z mojej recenzji. Pozdrawiam, ja się cieszę, jak autorzy oglądają moje <laughs> recenzje. Dlatego fajnie jest czytać polskie książki, recenzować polskie książki. Ale to nawet nie z tego względu czytam je, po prostu uważam, że polscy autorzy teraz na ostatnim, nie wiem, ostatnie pół roku, rok robią naprawdę świetną rzecz, wydają świetne książki. Oczywiście wcześniej też były osoby, które pisały niesamowite rzeczy, ale to były takie rodzyneczki. A teraz naprawdę coraz więcej polskich pisarzy Robi świetne rzeczy, więc polecam Wam Justynę Drzewicką i jej powieść o niepowszednich. To jest druga księga, o pierwszej też już mówiłam. I jest to historia właśnie takich dzieciaków z nadnaturalnymi umiejętnościami, które zostają porwane przez okropnych handlarzy ludźmi. Historia naprawdę interesująca i pokazuje, jak ważna jest przyjaźń w życiu. Kolejna książka również jest polskiej autorki i to jest Czarownica Anny Litwinek, wydawnictwa Znak. O, powiem Wam, że wow. Jak tylko zaczęłam czytać, wciągnęłam się od razu i gdybym miała czas, to przeczytałabym za jednym tchem, ponieważ Czarownica naprawdę mnie wciągnęła, <laughs> zaangażowała mocno. Trochę ma dziwny rozmiar, bo jest taka mniej podłużna, troszeczkę bardziej szersza jak inne książki, ale po pewnym czasie się przyzwyczaiłam. Historia opowiada o Soni Humanskiej, która jest już kobietą, nie jest nastolatką, jest dziennikarką i obecnie bada sprawę wykopalisk archeologicznych, w których znaleziono zwłoki pochowane jak na wampira. Historia jest niesamowita pod tym względem, że zaczyna mieć nasza główna bohaterka dziwne sny, w których tak jakby jest osobą, główną bohaterką, ale nie jest sobą, ale jest sobą, nie wiem, jak wam to powiedzieć. I w tych snach przedstawione są różne tortury odczuwane właśnie przez czarownicę. Można się domyślić, że to czarownice, no bo jak topili kobiety i tam ją święcili czy coś i mówili precz szatanie, no to jasne, że jest się czegoś domyślić. I historia jest niesamowita pod tym względem, że tu jest właśnie dużo takiej słowiańszczyzny, ale jest też dużo właśnie takich rytuałów magicznych. To jest bardzo ciekawe, aż jestem zdolna uwierzyć w istnienie czarownic i czarodziejów, jeśli można tak to nazwać. Oni są tutaj nazywani mądrymi ludźmi, ludźmi, którzy mają silną więź z naturą. Tak ciekawa książka, naprawdę cudowna, cudowna. <laughs> Jeszcze dla mnie osobiście było fajne to, fajne albo śmieszne, albo dziwne, że archeolog ma na imię Iwo. A Iwo to jest mój przyjaciel ze szkoły średniej, <laughs> więc tak pozdrawiam, nie? Polecam Wam serdecznie. I ostatnią książką, którą przeczytałam w październiku, było 7 listów z Paryża Samanthy Veron. Kupiłam, tak jak mówiłam już w book haulu, właśnie w Biedronce na wyprzedaży i powiem Wam, że to był cudowny zakup i trzeba przeczytać tą książkę. Cudowna historia, opowiadająca, że życie potrafi napisać najlepszą historię miłosną, lepszą niż jakikolwiek pisarz by wymyślił. Cóż tu więcej mówić, o tym też nagram recenzję, bo to jest cudowne, to jest po prostu niesamowite. Mimo że wiemy, jak się skończy, mimo że Prawie wszystko wiemy tak naprawdę, to jednak chcemy się dowiedzieć, jak to przebiegało, jak to się stało, że znowu odnowili kontakt i niesamowite, bo jeśli nie oglądaliście book haulu, to powiem Wam, że to jest właśnie historia na faktach, to jest biografia autorki Samanthy, która po 20 latach postanawia odpisać na listy miłosne, które dostała w wieku 19 lat. Niesamowita historia, naprawdę, naprawdę cudowna. Co przeczytałam 1529 stron. No cóż, bywało więcej, ale jak na tak ogromnie zapełniony kalendarz, to jestem zadowolona. Naprawdę. Pewnie podczas gdy będę studiować, tych książek przeczytanych będzie mniej, ale będzie dobrze, będzie dobrze. Więc życzcie mi powodzenia, ja życzę Wam w szkole czy na studiach tak samo miłego czytania. Widzimy się w następnym filmie. Dzięki za wszystko i bajka! Opowiada o... jak ona miała na imię? Sonia Humańska. Napisać lepszą historię, że życie